Elo mordy, witam was w pierwszym odcinku z FIFA Ultimate Team. Właśnie zakładam drużynę, ale drużyna, wiadomo, będzie nazywała się F C, no i dane miasto to w pierwszym szansę. Chcę zrobić miasto, które w ogóle nie ma drużyny, dlatego padłem głowę na początku szansy, dlatego e, zrobimy drużynę F C Trzynaście. No i paczka, jaka będzie to drużyna? A jakaś taka do kitu trochę. Myślałem, że wiadomo, jakaś dobra karta będzie, ale tutaj widzę same słabe. Nikt nawet dobry nie jest. Hiszpan, Niemiec i Argentyńczyk. No, może coś da się zlepić. W tym odcinku zagram tylko jeden mecz. Nie chcę tutaj przedłużać. W następnym odcinku będzie jakieś dwa z trzy mecze. W sklepie mamy dwie paczki, jest paczka zawodników, otwórzmy ją i, i kto w niej będzie? A jakiś Brazylijczyk z bodajże Frankfurtu, Anderlecht, Sunderland, Sunderland, Norwich, e, Newcastle United bodajże. Hmm. Jakoś nie, nie są to za dobrzy zawodnicy. No i paczka w nagrodę. O, jakiś e, zawodnik z Genk, który, bodajże Genk, który może wylądować w naszym składzie, bo miał osiemdziesiąt dwa tempa, a nie mamy za szybkich napastników. Hmm. Zobaczmy tutaj jakieś, bo ja bym tego właśnie tego Anglika dał do podstawowego składu, do tego Francuza. No i tutaj. No i dobra, no to przejdźmy do meczu. Dobra, jesteśmy już tutaj, można powiedzieć, w menu sezonów online. Wejdźmy w mecz. No i ja tutaj lekkie zmiany zrobiłem, tak, tych zawodników, których dostaliśmy w paczkach. No i właśnie tego bodajże Senegalczyka wprowadziłem do podstawowego składu, zagra obok Francuza. No i w bramce Polak, bramkarz Legii Warszawa. Zobaczymy, jak się spisze. Miejmy nadzieję, że to nie będzie jakiś ciężki skład, który teraz trafimy. Gościu nazywa swój skład Smikę, jaki, nie wiem, jakiś Herb Romy. Miejmy nadzieję, że Herb Romy mu nie pomoże. Weź te czarne stroje, dobrze. No i zobaczmy jego skład w bramce. Eee, bramkarz Romy. Eee, dalej, nie znam za dobrze. Maicon to jest dobre. El Shaarawy, Salah, Dzeko. Dalszy jakiś takich zawodników. Destikes w bramce, nie, nie, nie wiem jak się poprawnie yy, nazwisko wymienia. Skład nie jest zły jak na dziesiątą ligę. Mój jest słaby, no może mieć łatwo, ale zobaczymy.
Miejmy nadzieję, że to będzie wyrównane spotkanie. Już pierwszą akcję sobie robi Edin Dzeko. Dzeko przedziera się, ale jednak świetnie obrona. Mamy kontrę. Podanie jeden do zera, ale kapitalnie teraz zagraliśmy. Świetnie, świetna akcja. No i prowadzimy jeden do zera z naprawdę trudnym zespołem, bo my nie mamy jakichś znanych zawodników. No ale jest jeden do zera dla nas i to my prowadzimy od, od początku meczu, od dziewiątej minuty dokładnie. No i teraz wychodzimy z kontratakiem, można to powiedzieć. Świetnie, świetne zagranie, no i to może być dwa do zera i to jest dwa do zera w dwunastej minucie dwa do zera, no. Lepszego początku chyba nie można było sobie wyobrazić. Miejmy nadzieję, że to będzie cztery do zera, jeszcze kolejne dwie bramki. A kto wie, może nawet i więcej. No i robi sobie akcję teraz świetne, ale obrona wybija. E, idziemy z kontrą i to będzie chyba spalone. Tak, to jest spalone. No i rzut karny dla przeciwnika kontra nasz bramkarz. No i zobaczymy. Do strzału podchodzi El Shaarawy, El Shaarawy i bronimy rzut karny. Kapitalna interwencja naszego bramkarza. On ma tylko sześćdziesiąt jeden overall, a obronił już karny El Shaarawy'ego. No naprawdę dobre, dobra, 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 bardzo dobra, można powiedzieć. Fantastyczna interwencja naszego golkipera. No i zobaczmy, El Shaarawy. El Shaarawy. Aj, tu mamy błąd i to może się skończyć bramką. Tak, El Shaarawy strzela gola na dwa do jednego. Nie strzelił karnego, ale no teraz tą akcję wykorzystał. No i mamy dwa do jednego. No nasz błąd tutaj. No i przez głupotę tracimy bramkę. Wydaje, że to już będzie koniec. Jeszcze tutaj odebranie piłki. Nie, jeszcze Kastan. Maicon. Salah. No i to będzie... Da nam sędzia zrobić kontrę, czy raczej nie? W ogóle tracimy piłkę. I jeszcze, jeszcze, jeszcze nie ma końcowego gwizdka. Jest już koniec pierwszej połowy. Zapraszam was na drugą połowę. Czas na drugą połowę. Przeciwnik jeszcze grę wstrzymał. Ja mam nadzieję, że ten mecz będzie wygrany. No i wprowadza Arjena Robbena. Arjen Robben jest na wypożyczeniu, to, to dobrze.
Ale sam Robben pewnie nic nie zdziała w tym meczu. Jakiś dribbling, coś, ale tracimy piłkę. No i teraz może być kontra. No ale pięknie ślizgiem nasz zawodnik. Jeszcze tutaj robimy akcję. El Shaarawy, no i El Shaarawy odbiera piłkę. No i tutaj świetny dribbling, wypuszczenie, nie, jednak przy piłce drużyna przeciwna, ale jeszcze odbieramy tą piłkę kolejny raz, świetnie, kapitalnie. E, teraz skrzydłem jedziemy, no i zobaczymy, co zrobi to skrzydło. I przegrywa przeciwnik i ma, powinien, to, tak jest, to jest rzut karny. Yy, I dostaje czerwoną kartkę. No mam, jest, gramy w przewadze Kastan. Ale teraz trzeba trafić rzut karny. To będzie trzy do jednego i jest trzy do jednego. Dobrze, bardzo dobrze. Układa nam się ten mecz. No i biegnie Edin Dzeko, Edin Dzeko. O, i mamy trzy do dwóch i robi się niebezpiecznie, bo znowuż tylko jedna, jednobramkowa przewaga. No i Bośniak zachował się kapitalnie, strzelając tam bramkę. No ale to my na razie prowadzimy. No, mamy, jesteśmy przy piłce. Robimy, można powiedzieć, kontrę. No i zostało e, trzech na dwóch. No i przez tej akcji. No i przeciwnik oddaje bodajże walkowera. To jest walkover. To zrobił rage quita. Albo nas wywaliło z meczu. Nie, przeciwnik zrobił rage quita. Ja wam dziękuję za ten odcinek. Wygrywamy pierwszy mecz trzy do dwóch. Do następnego. Elo.